O, jakieś luzy się pojawiły po ostatnim wyścigu, więc elo velo rowerzyści kolarze, to co Wam opowiem, to o ostatnim właśnie wyścigu, dlaczego go nie ukończyłem, co tam poszło nie tak, jak mniej więcej to wyglądało od samego początku, jakie były założenia i jak wyszło. Miało być dobrze, a wyszło jak zwykle. Obiecywałem sobie, że już nigdy więcej nie pojadę jakiejś tam zimowej imprezy typu właśnie gravel po Łódzku, Szutry Śląskie, nie wiem, jakieś tam watachy itd. Itp. Po ostatnich dwóch razach miałem dosyć. Dla przypomnienia, po raz pierwszy w życiu gravel po Łódzku jechałem właśnie edycję zimową, gdzie stwierdziłem, że nie wiadomo jaka musiała być pogoda, 100 km to będzie pełen luz. No i taki był luz, że miałem średnią 12 na godzinę. Jechałem około 8 godzin. W tamtym roku Szutry Śląskie, skromne, chyba tam 50 km. Stwierdziłem, że no, dystans nie jest duży, pogoda była dosyć wtedy fajna, sprzyjająca, widoki piękne, no tylko kwestia taka, że miałem dyskwalifikację, czyli w skrócie DSQ, bo nie zauważyłem jednego skrętu, szybko łachu mi przeliczyło trasę, ja się nie pokapowałem, pojechałem na skróty, mimo że dystans wyszedł mi prawie ten sam, no to ominąłem bardzo taką cięższą część, gdzie no, inni musieli się pomęczyć, a ja sobie pojechałem ładnie asfalcikiem. Dobra, sam do tego się przyznałem od razu na mecie, że chyba coś jest nie tak i po tamtym razie stwierdzam dosyć, koniec żadnych imprez zimowych, gravelowych. No i co? Odezwał się do mnie Mario, napisał, że fajna inicjatywa, że na Allegro są pakiety startowe po 69 zł, cała ta kasa leci dla WOŚP-u. Wstępnie było chyba 50 pakietów, później jeszcze 50 zostało dołożonych, czyli łącznie 100, czyli łączna kwota 6900, czyli niemało. Mega inicjatywa, bo wszystkie koszty związane tam z organizacją no jakby ponosił organizator, czyli Bike Planet. Nie licząc chyba śledź GPS chyba był też za free z racji tego, że to było charytatywne. I myślę sobie tak, wykupię, no bo to na szczytny cel, 69 zł. Jak będzie średnia pogoda, to po prostu nie wystartuję, wezmę po prostu komuś ten pakiet przekażę. No jak na złość, pogoda od tygodnia zapowiadała się super, z dnia na dzień ta temperatura cały czas rosła. Warunki były na tyle sprzyjające, że tego dnia miało pokazywać od 5 do 9 stopni. I ładne słoneczko. I faktycznie niestety tak było, dlatego zdecydowałem się, żeby tam przyjechać. Miałem jakieś założenia, które były totalnie nietrafne, bo miałem nadzieję, że to będzie szybka trasa, a kompletnie taka nie była. I stwierdziłem, że no czas jaki tam zrobię to między 3:30 a 4 godziny. 4 godziny to chyba już na pełnym lajcie, jakby mnie tam odcięło czy coś, że nie będzie problemu. Tak jak dzisiaj na przykład jestem już czwarty dzień pod rząd na treningu, bo sobota setka po Łodzi, w niedzielę musiałem troszeczkę tam jeszcze dokręcić, żeby te SS-y tygodniowe się zgadzały. No i dzisiaj mam wykręcone 90 km, średnia prawie 29. Fakt, że bardziej asfaltowo, Te sesy tam mi wychodzą już około 120. I mniej więcej to taki trening miał być właśnie w sobotę setka po Łodzi, bo chciałem pojechać tam naprawdę zupełnie treningowo. Założenia od samego startu do mety około 240 watów. Jak mi odetnie, to mi odetnie, ale no mam nadzieję, że tą, miałem nadzieję, że tą średnią chociaż 25 się wykręci. Oczywiście nadzieją matką głupich, ale do tego zaraz jeszcze przejdziemy. Jeżeli chodzi o organizację, no to fajnie. Bardzo dobra miejscówka, sklep tam Bike Planet położony obok Obi, miał dobre miejsce parkingowe, sklep bardzo ładny, przejrzysty, z dobrym też parkingiem własnym, no wszystko ładnie, pięknie się zapowiadało. Sam start, ja akurat wybrałem trochę późniejszą godzinę, bo tam start zaczynał się po 9, ja startowałem tuż przed 10. Mimo że zależało mi na czasie, to stwierdziłem, że jednak fajnie by było pojechać na samym końcu, ponagrywać trochę inne osoby, coś wymienić się paroma zdaniami na trasie i zmieścić się w 4 godzinach. Jeszcze zanim przejdę do startu, no to kwestia ogólnie tutaj WOŚP-u, bo widziałem, że oczywiście zdania są podzielone co do WOŚP-u. Powiem Wam tak, ja mam 36 lat. WOŚP już jest od 33 lat. Odkąd pamiętam, to ten WOŚP zawsze był. Zawsze było mówione, że to jest w szczytnym celu i że to będzie grało do końca świata jeden dzień dłużej. I kiedy mogłem, to też byłem wolontariuszem. Jakby nigdy tam nie zagłębiałem się w kwestię, czy wszystko idzie faktycznie na pomoc, która jest tam zapowiadana. Przez tyle lat PiS walczył z Owsiakiem i myślę, że jeżeli coś by było nie tak, to oni by raczej to znaleźli. Więc ja nie jestem tutaj jakby takim policjantem czy śledczym, żeby tam wnikać co komu ile. Myślę, że nadal będę wspierał WOŚP, chyba że faktycznie wyjdzie jakaś tam krzywa akcja, faktycznie się okaże, coś jest nie tak, ale zawsze według mnie była to bardzo fajna inicjatywa. No teraz w dzisiejszych czasach pewnie trochę bardziej medialna, znajduje się coraz więcej sponsorów. Tutaj, jeżeli chodzi o tą imprezę, trochę mi zabrakło też właśnie takiej wośpowej atmosfery, bo fajnie, że została zebrana taka kasa, no ale mogło być jeszcze jakaś dodatkowa puszeczka, powiedzmy na starcie, mogło być chociażby rozdawane serduszka. Zawsze by był bardziej ten klimat wośpowy. No ale dobra, co do WOŚP-u, to też bym chciał pogratulować tutaj GLPK, gdzie przeznaczyli jeden pakiet startowy właśnie na aukcję i kwota łączna uzyskana na tym jednym pakiecie to ponad 1000 zł, więc też ogromny szacunek, że coś takiego udało się zrobić. Przejdźmy teraz do samego startu. Bardzo prosty wyjazd z miasta. Tego się najbardziej obawiałem, że będzie dużo świateł, jakichś zakrętasów, wywijasów, ale nie. Na początku tam trochę ulicą, później na ścieżkę rowerową, dosłownie jeden przejazd i wbijaliśmy się do lasu, więc to mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło i tutaj wiedziałem, że to nie może być tak pięknie. Jeżeli chodzi o same warunki na trasie, no to nie były one złe. Były miejsca, gdzie było trochę lodu, były miejsca, gdzie było trochę takiego nieprzyjemnego śniegu, ale w większości trasy w miarę przejezdna, więc wszystko spoko. Nie licząc nawierzchni, bo ogólnie trasa była według mnie bardzo, bardzo trudna. Była mega ilość dziur, no wiadomo, Łódź jest z tego znana, ale to bardziej z asfaltów. Nie sądziłem, że
Prawdziwa Łódź!
z dróg leśnych też mniej więcej to wszystko tak będzie wyglądało. I były też i było bardzo dużo zakrętów i też były momenty, gdzie się wjeżdżało do lasu, do jakiegoś tam parku, były takie ścieżki, że się przeplatały i naprawdę to nie była wina nawigacji, że ona coś pokazywała źle. Bo ja w tamtym roku na Hammerheadzie przejechałem kilka ładnych startów i pomyliłem się chyba tylko 2 razy. Raz z własnej winy, bo sam powiedziałem koledze, żeby skręcił w prawo, a pojechałem prosto. To już po prostu kwestia zmęczenia i raz chyba na pograniczu gravel, gdzie też było bardzo dużo zakrętów, też chyba się pomyliłem. Może, no nawet może tam 2 razy. Tak, chyba tam 2 razy. No, tam co z Radkiem, z Gołębiewskim się tak spiknąłem. No, to dobra, może łącznie 3 razy pomyliłem trasy, ale mówię, no tutaj nawet lokalsi często się gubili.
Tutaj chyba. Nie wiem. Może i tam. Zobaczymy. Tak. Dobra, ciśniemy, dawaj.
Więc po prostu tak była skonstruowana trasa, a warunki, które tam jakby no, nie sprzyjały, bo było na przykład trochę błota i czasami te błoto chlapało na wyświetlacz i nie było dokładnie wszystkiego widać, ewentualnie trzeba było się skupiać na równowadze, bo akurat był lód czy coś, więc wiecie, no nie pomagało to, aby skupić się na nawigacji i patrzeć, czy trzeba skręcić w lewo, czy trzeba skręcić w prawo, więc no trasa bardzo trudna, jeżeli chodzi o nawierzchnię i mówię, jeżeli chodzi o nawigowanie. Jeżeli chodzi o widoki, no to też jakoś według mnie tam no, nie powalało, no bo jedynym najfajniejszym momentem to akurat był przejazd przy lotnisku, gdzie akurat ja się załapałem na start samolotu i według mnie to wyglądało fajnie. Ja miałem akurat tą przyjemność, pewnie nie każdy akurat na ten moment mógł natrafić. Tak to Lasy, asfalty, dziury i tyle. Nie wiem, jak druga część trasy, no bo ja przejechałem około 50 km i stwierdziłem, dobra, koniec, basta, widzę, że średnia spada poniżej 25, więc nie ma sensu jechać na siłę, bo na pewno nie zmieszczę się w tych 4 godzinach. Chodziło mi po głowie, czy ta część druga będzie szybsza, czy wolniejsza. Się okazało, że była jeszcze gorsza. Zaraz po tym, jak odbiłem w prawo i pojechałem prosto do mety, no to trasa prowadziła przez jakąś budowę, gdzie ludzie zakupywali się po piasty, więc no nie było to na pewno za ciekawe dla niejednego, ale na pewno było to jakieś tam fajne wyzwanie, zawsze coś innego na pewno. Jeżeli miałbym podsumować całą tą trasę, no to można powiedzieć, że był to taki ultra przełaj. I z jednej strony trochę żałuję, że zmieniłem opony przy tych Vinci, bo jeszcze przekładałem opony z Laskowic Pomorskich z Owocowego Przełaju właśnie na te Challenge Getawaye. I też z drugiej strony trochę żałuję, że nie pojechałem na tych kołach aluminiowych, gdzie miałem założone Race Kingi 29 na 2.0. To też jeden i drugi zestaw na pewno sprawdził mi się dużo lepiej niż ten, co teraz mam założony, bo to jest bardziej na takie szutry, asfalty. Niby dobrze się kleją, jakoś tam nie miałem problemu, że się no, nie wywaliłem, ale co to pęknięcie? Nie, dobra. No, ale no mówię, nie był to trafiony zestaw na te warunki. Kolejna rzecz to taka, że trochę żałuję też, że nie założyłem amortyzatora, bo jakby nie chciałem ryzykować, no bo wiecie, chiński amortyzator, no różnie może z tym być. Mogłem go założyć i się okaże, że po jednej takiej przejażdżce się rozpadnie, więc nie chciałem ryzykować akurat tutaj na starcie. Raczej będę chciał w najbliższych dniach go tutaj zamontować i zobaczyć, jak się będzie sprawdzać, a myślę, że też amortyzator troszeczkę by tutaj pomógł. Miałem to przejechać treningowo, założone waty około 240 i na początku wydawało mi się, że tak mniej więcej jadę, a nawet, że jadę ponad to, co sobie założyłem. Byłem w ogromnym błędzie, bo generalnie jak sobie spojrzałem, to przez pierwsze 15 km, czyli gdzieś około pół godziny, gdzie dogonił mnie Kamil, no to miał Kamil Nogalski, który wygrał. Miałem wykręcone nieco może ponad 220 watów przez godzinę, później chyba mi to spadło nawet do 210, więc waty nie były takie, jakie trzeba. Po prostu w momencie, kiedy miałem chwilę, miałem możliwość spojrzenia się na licznik, to faktycznie kręciłem ponad 250, ale kiedy no, trzeba było łapać równowagę, omijać dziury i tym podobne, no to te waty mocno spadały, więc no nie pojechałem tego, co chciałem i tego na drugi dzień Zamiast zrobić sobie, nie wiem, tam godzinną, może góra półtora godzinną jakąś takie luźne rozjeżdżenie, no to normalnie musiałem zrobić trening, bo mówię, ten start nie był na tyle mocny, aby się zmęczyć i na drugi dzień zrobić sobie luźne rozjeżdżenie. Takie były moje założenia, nie wyszło wcale, ani to nie był dobry wyścig jak dla mnie, ani to nie był dla mnie dobry trening. Jeżeli chodzi o nawierzchnię, bo ja powiem tak, to nie była nawierzchnia jakby pod moje preferencje, ja jednak jestem zwolennikiem szutrów premium. Można mieć tutaj jakieś zastrzeżenia do organizatora, dlaczego tak było, ale po prostu tak miało być. Organizator po prostu tak skonstruował trasę, chciał, żeby to było coś na zasadzie Wisły 1200. To nie miały być przyjemna setka po Łodzi, tylko to miała być ciężka setka po Łodzi. I mimo, że teraz warunki naprawdę według mnie były sprzyjające i mimo, że tam i że w parę miejscach pojawił się tam jakiś śnieg czy lód, no to raczej one nie wpłynęły mocno na jakość tej nawierzchni, ale no ogólnie trasa według mnie była ciężka i wiem, że do Łodzi prędko nie wrócę. Może Robinsonada łódzka, ale w to wątpię. Po prostu na razie Łódź w tym roku mi wystarczy. Wiem, że są na pewno jakieś inne fajne tereny, gdzie też można pojeździć. Chociaż Rawa Mazowiecka, jak sobie przypomnę, no to tam dywaniki premium. Dobra. Jeżeli chodzi o sprzęt, bo dużo osób mnie ostatnio pyta o tego Wheeltopa, jak to się sprawdza. No to się sprawdza. Powiem Wam szczerze, że to działa, nie licząc tych takich zgrabnych, bardziej szosowych klamkomanetek, to działa ok. Jeżeli chodzi o zmianę biegów w rękawiczkach, też nie było jakiegoś tam żadnego problemu. Oczywiście elektronika trochę mi pomagała w tym, żeby te biegi zmieniać przy tych cięższych warunkach. Jeżeli chodzi o samą przerzutkę, no to ja jestem bardzo z tego zadowolony, no bo to jakby porównywać tego Wheeltopa do SRAMa bądź Shimano, no to jest bardziej w kierunku SRAMa, bo nie ma tego, nie wiem, sprzęgła, czy jak zwał, tak zwał, po prostu według mnie jest odpowiednio napięta sprężyna, a jeszcze co lepsze, można sobie też to wyregulować za pomocą tam imbusa i to fajnie działa. O, nawet myślę, że można by było troszeczkę jeszcze wziąć i przykręcić, żeby to było jeszcze ciaśniejsze, ale mimo że było bardzo dużo dziur, było kilka zjazdów takich szybszych, gdzie też pozwoliłem sobie trochę agresywniej pojechać, no to łańcuch nie spadł.
Ech, dobra. Więc na ten moment z Wheeltopa jestem zadowolony, aczkolwiek i tak jestem zwolennikiem SRAMa. Opon nie jestem zadowolony, bo nie były trafione na te warunki. Po drugie, to są opony Challenge Getaway w wersji XP, które są trochę cięższe, bo ważą 550 gramów, więc to jest dosyć spora waga jak na rozmiar 40C. Dodatkowo, z racji, że to miało być to bardziej treningowo, mam tu normalnie założone ciężkie dętki butylowe i to czuć jakby tą trochę toporność tej masy rotującej. I ja wiem, teraz tutaj będą osoby, które stwierdzą, nie, masa rotująca nie ma przecież większego znaczenia itd. Oczywiście może tak być w momencie, kiedy jedziemy stałą prędkością, ale tutaj no, było bardzo interwałowo, co chwilę jakaś dziura, co chwilę jakiś zakręt, trzeba było hamować, przyspieszać i no to było czuć te napędzanie, że to nie działa tak, jakbym sobie tego życzył, ale z racji tego, że to mówię, miało być treningowo, to nie mam do tego tutaj żadnych jakby zastrzeżeń. Wywalić się nie wywaliłem, chociaż jak patrzyłem <laughs> na nagraniu u Kamila Nogalskiego, no to gość no, załapał ładnego, jak to się mówi, OTB.
Cały? O, skurcz. Skurcz czy kość na wierzchu?
Więc no, szacun, szacun. Sam Kamil Nogalski też chyba parę razy pomylił trasę, mimo że jest prawie że lokals. On chyba, z tego co pamiętam, to kiedyś mieszkał w Łodzi, a teraz mieszka w okolicach, czyli w Strykowie. I też się mylił. Mimo tego wygrał i to dosłownie wygrał o chyba 11 sekund. No na pewno inni też się mylili, tak? To nie jest tak, że tylko on się mylił. I że ja się myliłem i że inni się mylili. No. O, <laughs> jeżeli jest jakaś osoba, która startowała i nie pomyliła ani razu trasy, nie licząc ciebie, Mario, to możecie pisać w komentarzu. No i tyle, no co mam powiedzieć. Pierwszy start zaliczony, nieukończony. Pierwszy mój DNF, czyli Do Not Finish. Nie jestem jakoś zły, wręcz przeciwnie, humor nadal dopisuje. Morale nie spadły, kręci mi się dzisiaj dobrze. Jutro w końcu może czas odpocząć, pokręcić tylko jakieś maks 2 godzinki, żeby w końcu faktycznie może trochę wypocząć. Chociaż dzisiaj też jakoś zapowiadało się tak jakoś ciężko, ale jakoś po godzince noga się rozkręciła i bym mógł jeździć i jeździć. Dzisiaj kolejna setka wpada w styczniu, czyli już 10. Łącznie mam zrobione około 1900 km, trochę na zewnątrz, trochę na trenażerze, z większością ilością, no jednak tutaj przeważa trenażer, bo myślę, że to jest jakieś 70%. No ale jest, są te kilometry, się kręcą. W tym tygodniu pewnie wpadnie 500, w tamtym tygodniu było ponad 400.
Zobaczymy. No nie jeździ się źle, noga kręci. Teraz kolejny start w marcu, czyli Polish Bike Tour. Na rozgrzewkę jakieś skromne 200 km. Zobaczymy, jak tam mi pójdzie. Mam nadzieję, że już będę bardziej zmotywowany i pojedzie się, ile fabryka zapoda. No, to tyle, więc dla przypomnienia mogę wspomnieć o moim sklepie internetowym, gdzie możecie kupić sobie na przykład jakiś licznik rowerowy, ale też nie tylko. Oferta teraz będzie delikatnie poszerzana. Jeżeli jesteście ciekaw, co tam jest, to oczywiście zaglądajcie. Wpisujcie kod ELOVELO, 10% rabatu na wszystko. I co? No to tyle, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, a jeżeli chcecie, to możecie też mnie subskrybować, dawać łapy w górę i oglądać następne odcinki. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.